Mówiliśmy, że śmierć jest przeżyciem pasywnym. Człowiek nie ma wpływu na to, że umrze, ale może sam zadać sobie śmierć, zanim przychodzi jego czas. Chcemy spojrzeć w tym odcinku na bardzo bolesne, niepokojące, trudne zjawisko samobójstwa. Zjawisko polegające na tym, że człowiek sam odbiera sobie życie. I chcemy zadać to pytanie, które w tym kontekście bywa bardzo często zadawane. Czy autonomia jednostki pozwala na dysponowanie własnym życiem? Czy życie jest jednym z dóbr, które człowiek może przyjąć, może z niego skorzystać, ale może również je odrzucić? Zapraszam. Pojęcie samobójstwa oznacza, wskazuje na wielowarstwowy kryzys osobowości, który skłania człowieka do zakończenia swojej własnej egzystencji. W świecie zwierząt jest to zjawisko sporadyczne. Czasami jest ono wiązane ze społeczeństwami wysoko rozwiniętymi. Możemy wskazać na podwyższony odsetek aktów samobójczych, na przykład w Norwegii, w Japonii. Czasami mówi się też o społeczeństwach, które z jakiegoś powodu widzą, których członkowie widzą bardziej szklankę półpustą niż półpełną i dlatego częściej występuje zjawisko samobójstwa. Takie społeczeństwo to na przykład społeczeństwo węgierskie. Samobójstwo może mieć różne podłoże. Może to być podłoże kulturowe, może to być podłoże socjologiczne. Zazwyczaj ma ono swoje podłoże psychologiczne. Czasami może mieć też podłoże światopoglądowe. Człowiek może czuć się uprawnionym do swobodnego dysponowania własnym życiem. Samobójstwo stanowiło zawsze przedmiot refleksji filozoficznej. Ludwig Wittgenstein stwierdził, że jeżeli samobójstwo rzeczywiście miałoby być dozwolone, to wszystko jest dozwolone. Mamy w starożytności zdecydowanych przeciwników samobójstwa, takich jak na przykład Arystoteles, który twierdził, że samobójstwo jest pewnym aktem ucieczki od spełnienia swoich obowiązków wobec społeczeństwa. Ale starożytność znała również zjawisko samobójstwa, również zjawisko samobójstwa w asyście lekarza. Mamy również w epoce nowożytnej piewców samobójstwa, jak na przykład Fryderyk Nietzsche, który stwierdził, że ani natura, ani żadna inna instancja ludzka czy boska nie będzie decydowała o kresie jego życia, tylko on sam. Fryderyk Nietzsche, twórca tej koncepcji nadczłowieka, Übermenscha, tego, który żyje ponad dobrem i złem, ponad tymi kategoriami, który sam ustanawia dobro i zło. Trudno uznać samobójstwo za akt rzeczywiście w pełni godziwy, dlatego że zazwyczaj trudno uznać samobójstwo za akt w pełni wolny. We współczesnej mentalności często podkreśla się prawo do decydowania o kresie własnego życia. Ma to być element różnych innych decyzji życiowych, autonomicznych decyzji, do których człowiek jest uprawniony. Szacunek dla tego typu decyzji ma być wyrazem szacunku dla godności człowieka. Czasami łączy się to pojęcie godności z uznaniem prawa do autodestrukcji. Jednak takie podejście musi się mierzyć z fundamentalną aporią, z fundamentalną sprzecznością. Można wskazać na takie dwa elementy. Jeżeli w imię wolności odbieram sobie życie, to w radykalny sposób niszczę wolność, ponieważ nie istnieje ludzka wolność niewcielona. To jest zawsze moja albo twoja wolność. Jest tu nieredukowalna, nierozwiązywalna sprzeczność. Jeżeli moja wolność jest tak wysoką wartością, że wszyscy inni muszą ją respektować, dlaczego ja miałbym jej nie respektować, niszcząc ją w tym, w ten ostateczny sposób, niszcząc ją w nieodwracalny sposób, odbierając sobie życie, a więc podstawę, na której ta wolność jest osadzona. To jeden argument.
Drugi argument polega na tym, że zadając sobie śmierć, wyłączam się niejako z grona niewinnych osób, których życie stanowi wartość nieredukowalną. Jeżeli zgadzam się z tym, że nie mogę odebrać życia jakiejś niewinnej osobie ludzkiej, jeżeli jest to powszechnie uznaną normą, to nie powinienem odbierać życia także tej niewinnej osobie ludzkiej, którą sam jestem. Można powiedzieć, że człowiek ma również obowiązki moralne wobec siebie, jeżeli chce w spójny sposób uzasadnić obowiązki moralne wobec innych ludzi. On sam, ja sam jestem również elementem tej społeczności osób ludzkich, które nawzajem szanują swoją godność i nawzajem szanują ten fundamentalny dar życia. Z punktu widzenia bioetyki katolickiej, życie jest zawsze darem i zadaniem. Bioetyka katolicka uzasadnia negację moralnej dopuszczalności samobójstwa w trojaki sposób. Najpierw samobójstwo jest aktem radykalnie sprzecznym z tą podstawową skłonnością do zachowania swojego życia, jaka cechuje każdą istotę ludzką. Jest to skłonność naturalna, na której opierają się wszystkie inne ludzkie zdolności. Po drugie, samobójstwo jest negacją życia w społeczności. Człowiek poprzez odebranie sobie życia w taki czy inny sposób wpływa negatywnie na swoje otoczenie, również na, nie tylko na swoich najbliższych, ale również na całe społeczeństwo. I wreszcie bioetyka katolicka wskazuje na Boga jako na jedynego Pana życia, jako na tego, który daje życie i który decyduje o jego końcu. Odebranie sobie życia jest jakby powiedzeniem Bogu: pomyliłeś się w tym, że mnie stworzyłeś. To była błędna decyzja. Od zawsze dobrowolne samobójstwo było określane jako akt sprzeciwu wobec Stwórcy. Powiedzieliśmy, że dobrowolne samobójstwo jest negowane przez bioetykę katolicką. Dzisiaj wiemy, że osoby odbierające sobie życie w bardzo niewielkim stopniu dokonują aktu wolnego, a przynajmniej w większości przypadków nie jest to akt wolny. W naszym społeczeństwie, we współczesności pojawiają się jednak tendencje, w których odebranie sobie życia uzyskuje nawet taką zewnętrzną aprobatę i zewnętrzną pozytywną otoczkę. Chcemy poddać refleksji tą tendencję współczesną do uprawomocnienia medycznie wspomaganego samobójstwa, to znaczy samobójstwa w asyście lekarza. Pomoc w samobójstwie w większości krajów świata jest uznawana za czyn naganny, za czyn podlegający karze, niedopuszczalny. Ale niektóre kraje albo dokonały depenalizacji, czyli jest to czyn wprawdzie etycznie negatywny, ale czyn dopuszczalny, czyn niekaralny, albo nawet zalegalizowały pomoc w samobójstwie. W Szwajcarii od roku tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego istnieje prawo depenalizujące samobójstwo. Dlatego Szwajcaria była w ostatnich dziesięcioleciach tym krajem, do którego zmierzali wszyscy ci, którzy chcieli w, dokonać samobójstwa i chcieli, żeby dokonało się to z fachową asystą lekarza. W międzyczasie mamy cały szereg krajów, w których medycznie wspomagane samobójstwo jest dopuszczalne albo przynajmniej niekaralne. W Europie w czasie pandemii Austria i Niemcy zalegalizowały albo depenalizowały tego typu działania. I co jest szokujące, w orzeczeniach uzasadniających takie właśnie podejście, autonomia człowieka została uznana za najwyższą wartość, wartość, która uprawnia do dysponowania własnym życiem. Mamy tutaj do czynienia z pewną aporią, która zmienia w ogóle podejście do życia, szczególnie w kontekście medycyny. Do tej pory życie było wartością fundamentalną, wartością nienegocjowalną. Zarówno lekarz, jak i pacjent mieli na celu ochronę swojego życia. To była ta przestrzeń pewnej zgody etycznej. Pacjent, który zwracał się do lekarza, nigdy nie pytał, co to jest za lekarz, czy taki, który leczy, czy zabija. Jest oczywiste, że lekarz powinien stać po stronie życia.
Dzisiaj życie może być też rzeczą, tak można by powiedzieć, taką jak inne własności, którą się używa albo której się, którą się odrzuca, kiedy człowiek sam o tym zadecyduje i odrzuca się w asyście innych. Tak jakby ten akt odrzucenia życia musiał być nie tylko szanowany, ale także wspomagany przez otoczenie. Uznanie prawa do samobójstwa jako wyrazu autonomii musi nieuchronnie doprowadzić do zmiany etosu lekarskiego. Trzeba by wykreślić z tego etosu wszelkie stwierdzenia dotyczące fundamentalnego znaczenia i fundamentalnej wartości życia. Pojawia się również pytanie, jakim prawem lekarz miałby ratować życie osób, które podjęły próbę samobójczą, nieudaną, skoro wyraziły przez to w jakimś sensie swoją wolę. Również ochrona życia na poziomie instytucjonalnym przestaje mieć sens. Jaki sens ma ratowanie życia wszystkimi możliwymi środkami, skoro jest ono jedynie opcjonalną wartością? Nie ma tej wartości fundamentalnej. Lekarz zostaje tutaj zredukowany do rangi usługodawcy. Usługodawcy, który, który spełnia życzenia pacjenta, nie patrząc na znaczenie, na wartość zdrowia i życia. Wszystko to, co powiedzieliśmy dotychczas na temat samobójstwa, dotyczyło swobodnej, wolnej, autonomicznej decyzji jednostki. Dzisiejsza psychologia mówi nam jednak, że akty samobójcze zazwyczaj nie są aktami wolnymi. Niemieckie współczesne określenie samobójstwa jako Freitod, jako wolna śmierć, jest określeniem błędnym. Ludzie, którzy odbierają sobie życie, zazwyczaj nie są wolni. W nauczaniu Kościoła bierze się to pod uwagę i dlatego w jednym z następnych odcinków zapytamy o stanowisko Kościoła wobec samobójstwa. Zanim to jednak uczynimy, chcemy przyjrzeć się innemu, negatywnemu zjawisku związanemu ze stosunkiem współczesnym do śmierci, jakim jest zjawisko eutanazji.